Jak to zwykle bywa przed świętami, czas na obiekt w Engelbergu, skocznię Gross-Titlis. Tym obiektem jeszcze w absurdalnych konkursach się nie zajmowaliśmy. Ale jak to? Przecież Engelberg to prawidłowa skocznia słynąca z najsprawiedliwszych warunków, zimowa stolica skoków. Czasem jednak zdarzają się wyjątki i nawet obiekt usytuowany w Szwajcarii potrafi negatywnie zaskoczyć nie tylko kibiców, ale także i organizatorów. Witam wszystkich, nazywam się Mateusz Gromadecki, zapraszam do wysłuchania. Wspominaliśmy o pechowym sezonie dwa tysiące trzecim dwa tysiące czwartym przy okazji zawodów w Kuusamo. Inauguracja nie wypadła pomyślnie, odwołano konkursy w Trondheim i Titisee Neustadt. W Niemczech to w ogóle rozegrano już tylko jedną z czterech zaplanowanych serii, a w mroźnej Finlandii sami wiecie co. A jak nie wiecie, to odsyłamy do filmu o tamtym wydarzeniu. Potem wróćcie tu. Weekend na zmodernizowanym obiekcie w Engelbergu miał być tym weekendem, gdzie wszystko będzie normalnie. No i już w piątek nie było najlepiej, kwalifikacje były okropne. Wygrał je Janne Ahonen po skoku na sto dwadzieścia osiem i pół metra. Przypominam, skocznia K sto dwadzieścia pięć. A wiatr wiał, jak to bywa w Engelbergu, w plecy. Sobota o wiele lepsza nie była, poza tym, że Sigurd Petersen skoczył sto trzydzieści osiem metrów w serii próbnej przed pierwszym konkursem indywidualnym, to nie za wiele się działo. Na domiar złego dla polskich kibiców, Adam Małysz utracił żółty plastron lidera Pucharu Świata na rzecz zwycięzcy konkursu Roario Kelseya. Wisienką na torcie były jednak niedzielne zmagania. Warunki pogodowe były bardzo złe. Padający deszcz ze śniegiem plus silny wiatr z tyłu skoczni. To nie mogło zakończyć się dobrze. Konkurs otworzył Tomasz Pochwała, jednak nie miał się czym chwalić. dziewięćdziesiąt i pół metra. Marco Steinauer przebił wyczyn Polaka o cztery i pół metra, uzyskując dziewięćdziesiąt pięć metrów. Pierwszym, który przekroczył setny metr, był Asam Tachtachunow. Kazach mógł się poszczycić sto cztery i pół metrowym skokiem. W dodatku osiągnął całkiem niezłą prędkość na najeździe, bowiem wyniosła ona dziewięćdziesiąt trzy i pół kilometra na godzinę. Bino Norcic oddał skok na sto jeden metrów i wskoczył za Tachtachunowa. A jak spisał się Słoweniec Jure Radej, uzyskał dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra. Skoczyło póki co pięć osób, a już zawody nie stoją na wysokim poziomie. Niestety to dopiero początek. Andreas Arendt skoczył jeszcze gorzej niż wyżej wspominani zawodnicy. dziewięćdziesiąt sześć i pół metra. W końcu na belce usiadł weteran, jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci w polskich skokach narciarskich, Tomisław Tajner. Skok na sto jeden i pół metra normalnie nie robiłby wrażenia, jednak w tym konkursie wydawał się być całkiem dobry. Ewidentnie jednak był to dzień Kazachów. Radik Żaparow powtórzył odległość swojego starszego kolegi z kadry i wyprzedził go dzięki notom za styl. Martin Koch oddał najdłuższy jak dotąd skok, lądując na sto ósmym metrze. Niestety seria prób powyżej setnego metra nie została kontynuowana. Primož Pikl z tylko dziewięćdziesięciotrzypółmetrowym skokiem miał bardzo małe szanse na awans do rundy finałowej. Wszystko przebiegało sprawnie.
Niestety, Florentin Durand stał się pierwszą tamtego dnia ofiarą skoczni w Engelbergu. Francuz nie miał szczęścia na odjeździe, podjechała mu narta, czego następstwem był nieprzyjemnie wyglądający upadek. Christoph Kreuzer po krótkiej przerwie oddał skok tylko na dziewięćdziesiąt trzy i pół metra. To był tak krótki skok, że aż mnie ciekawi, czy Chiara skoczyłaby dalej. Mark Vogel tym razem z podciętymi skrzydłami dziewięćdziesiąt cztery metry. Włoch Alessio Bolognani jeszcze gorzej, dziewięćdziesiąt jeden i pół metra. To klepanie buli jest mega nużące. Mieliśmy też udane próby, takie jak sto siedem i pół metra Maksima Anisimowa, jednak marne to pocieszenie, bo skakano na obiekcie studwudziestopięciometrowym. To tak jakby ekscytować się w planicy lotami na sto osiemdziesiąt metrów. Kim Roar Hansen nie zdołał powtórzyć próby Białorusina, sto jeden i pół metra. A teraz na belce usiadł Heung Chul Choi. Uwaga, co się stanie? Co ciekawe, Koreańczyk nie zaliczył w tej próbie jakże słynnego upadku. osiemdziesiąt dziewięć i pół metra nie pozwalało mu jednak wiązać nadziei z występem w serii finałowej, o ile ta w ogóle by się odbyła. Po nim Chin Kang jeszcze lepiej, dziewięćdziesiąt trzy metry. Jan Mazoch tym razem wylądował bezpiecznie i uzyskał osiemdziesiąt osiem i pół metra. Zaczęło się robić coraz żałośniej, bo oprócz wiatru dmuchającego w plecy cały czas padał deszcz ze śniegiem, co jak się domyślacie, nie było korzystne dla zawodników. Po przerwie na oczyszczenie torów okazało się, że nie miało to żadnego efektu. Martin Meszik skoczył ledwie osiemdziesiąt pięć i pół metra, wiatr wiał coraz mocniej z tyłu, zrobiła się kolejna przerwa. Po chwili w locie ukazał się Jörg Ritzerfeld. Niemiec jednak nie ma zapewne zbyt dobrych wspomnień z tamtego dnia. osiemdziesiąt jeden i pół metra pokazywało, że warunki, jakie panują na Gross-Titis, są beznadziejne i należy coś z tym zrobić. Na przykład posadzić kolejnego skoczka na belce. Robiło się coraz ciekawiej, bo śnieg zaczął padać coraz to intensywniej. Po próbach walki z naturą zdecydowano się na zrestartowanie pierwszej serii. Co za bezsens. Jak w tym wypadku pomoże nowy start z wyższej belki, skoro śnieg zalepiający tory jest problemem niemal niemożliwym do wyeliminowania? Okej. Na belce usiadł Christian Nagiler z numerem dwudziestym trzecim. Postanowiono, że dwudziestu dwóch skoczków odda próby jeszcze raz, ale na końcu serii. Nagiler tymczasem sklepał potężną bulę, oddając skok na siedemdziesiąt jeden metrów. Jeszcze prowadził z notą cztery i osiem dziesiątych punktu. Ja nie mogę. Sędziowie zdecydowali się podnieść belkę o dwa stopnie i tym samym wszyscy musieli zaczynać od początku. Festiwal żenady przesunięto na czternastą czterdzieści pięć w nadziei, że opady śniegu ustąpią. Rozpoczęto. Czy Tomaszowi Pochwale restart się opłacił? No niezbyt, bo skoczył osiemdziesiąt cztery i pół metra. Marco Steinauer osiągnął aż dziewięćdziesiąt metrów. Postanowiono już puszczać wszystkich bez względu na warunki. Kazach Tachtachunow nie powtórzył próby z anulowanej serii dziewięćdziesiąt metrów. Do granicy setnego metra zbliżył się Bine Norcic, lądując na dziewięćdziesiątym ósmym metrze. Po nim skakał kolega z kadry Jure Radl. Zgadnijcie odległość, jaką osiągnął. Kogo zaskoczyłem? dziewięćdziesiąt metrów. O cztery metry dalej poleciał Szwed Andreas Arendt.
Tomisław Tajner nadspodziewanie dobrze, dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra. Jak na skoczka owianego tak złą sławą odległość imponująca. Radik Żaparow za to powtarzalnie, sto cztery i pół metra. W obu próbach złamał barierę dla niektórych niemożliwą do przekroczenia. Brawo dla Kazacha! Martin Koch wylądował równo na setnym metrze, ale nudy. Primož Pikl dla odmiany skoczył osiemdziesiąt dziewięć metrów. Przecież trzeba dobre skoki przeplatać słabymi, prawda? Artur Lappi minimalnie przeskoczył legendarną już odległość sto dwa i pół metra. Florentin Diron, co ciekawe, wystartował pomimo upadków niedokończonej serii, jednak spisał się bardzo przeciętnie, zaledwie osiemdziesiąt cztery i pół metra. Niewiele lepiej Christoph Kreuzer, osiemdziesiąt osiem metrów. Czy ktoś tam umie w ogóle skakać? Mark Vogel był kolejnym zawodnikiem, który nie porwał widzów na kolana, dziewięćdziesiąt trzy i pół metra. Alessio Bolognani również na swoim poziomie, dziewięćdziesiąt jeden metrów. Białorusin Anisimow nie powtórzył skoku z pierwszej kolejki, osiągając dziewięćdziesiąt siedem metrów. Kto by pomyślał, że trzeba się będzie ekscytować skokami na sto metrów. Kim Roar Hansen także bez rewelacji. Norweg musiał zadowolić się tym, że bezpiecznie wylądował. A czemu o tym mówię? Po zawrotnym dziewięćdziesięciojedno i pół metrowym skoku puszczono Heung-Chul Choia.
Vorbereiten auf ihren... Oh nein! Au, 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 au.
I nie wylądował. To się musiało tak skończyć. Śnieg sypał coraz mocniej, nikt nie czyścił torów i rezultatem był trzeci w sezonie bardzo groźny upadek. Koreańczyk zdołał przelecieć, chociaż cóż to był za skok, czterdzieści pięć metrów. W końcu konkurs odwołano, a zawodnicy pojechali. Co? A konkurs kto dokończy? Nie wiem, co za szaleniec wpadł na ten kuriozalny pomysł, ale konkurs postanowiono dokończyć. Chilku Kang, ewidentnie speszony po wypadku kolegi z reprezentacji, przeczyścił tylko tory, lądując na osiemdziesiątym pierwszym metrze. No jedziemy, jedziemy. Szybciej to zielone światło. Jan Mazoch niemal błyskawicznie po Koreańczyku, dziewięćdziesiąt i pół metra. Martin Mesik, jak większość bez rewelacji, osiemdziesięciosiedmiometrowy skok nie dawał szans na punkty. Z drugiej szansy skorzystał Jörg Ritzerfeld, dziewięćdziesiąt siedem i pół metra. Christian Nagiler tym razem siedemdziesiąt jeden metrów nie skoczył, ale też porównałbym to bardziej do podskoku, dziewięćdziesiąt trzy i pół metra. Norweg Morten Solem o trzy metry dalej. Chyba wszyscy mamy już dosyć tego konkursu. Wybaczcie, ale każdy widzi, co to za błazenada. Jedni skaczą dziewięćdziesiąt metrów, drudzy osiemdziesiąt metrów, a na dodatek groźny upadek. Jan Matura zaledwie dziewięćdziesiąt dwa i pół metra. To nie tak, że warunki nie pozwalają na więcej. Tylko z pewnością jak skok odda lepszy zawodnik, to będzie lepiej. Przypominam, dwudziestu pięciu już za nami, a żaden nie przeskoczył stu dziesiątego metra. Dimitri Wasiliew jeszcze gorzej, osiemdziesiąt i pół metra. Jakub Janda z osiemdziesięciopięcio i pół metrowym skokiem szybko odpiął narty i uciekł ze skoczni. Każdy chciał uciec, by nie patrzeć na to, co się dzieje na skoczni. Istna antyreklama sportu. A Aleksander Herr z tym stylem lotu to się wrócił chyba do lat osiemdziesiątych. Z potężną notą trzy i trzy dziesiąte punktu zajmował de facto ostatnie miejsce. W końcu Walter Hofer się zlitował i nad Marcinem Bachledą, który miał startować tuż po Niemcu, i nad kibicami. Zapadła decyzja o anulowaniu tej nikomu niepotrzebnej pierwszej serii. Chwilę później usłyszeliśmy kolejny werdykt. Competition cancelled. Nareszcie.
Co się stało z Heungchul Choiem? Na całe szczęście nic wielkiego. Pomijam już to, dlaczego doszło do upadku, bo tutaj to zawinił i sam zawodnik, i warunki, ale skutkiem tego upadku były tylko siniaki. Wyglądało koszmarnie, skończyło się wyłącznie na strachu. Organizatorzy po raz kolejny natomiast pokazali totalną głupotę i ignorancję. Zawody należało odwołać dużo wcześniej. To niestety nie były jednak ostatnie tego typu zmagania, jeżeli chodzi o sezon dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery. Niemniej jednak tamten Engelberg wspominam częściowo dobrze. Nie dlatego, że konkurs był parodystyczny oczywiście, tylko dlatego, że Engelberg wtedy w tamtych czasach był rozgrywany w porach dziennych. Natomiast uważam, że obecnie Engelberg w porach nocnych traci tą swoją magię, jaką zwykle miały te przedświąteczne konkursy. To wszystko na dziś w odcinku o absurdalnych konkursach. Zachęcam do łapkowania i subskrybowania kanału Pod Narty. Był z wami Mateusz Gromadecki. Do usłyszenia.